Konferencja Bezpieczeństwa w Monachium w 2025 roku była świadkiem ostrego wystąpienia wiceprezydenta USA J.D. Vance'a. Vance, znany ze swoich konserwatywnych poglądów, ostro skrytykował europejskie demokracje. W szczególności zwrócił uwagę na ich rzekome niedociągnięcia w kwestii wolności słowa i nielegalnej migracji. Vance argumentował, że największe zagrożenia dla Europy pochodzą z wewnątrz, a nie z zewnątrz. Zaapelował do europejskich przywódców, aby przypomnieli sobie słowa papieża Jana Pawła II: nie lękajcie się. Słowa Vance'a nie zostały dobrze przyjęte przez wielu europejskich liderów. Jego przemówienie zostało odebrane jako atak na fundamentalne wartości europejskiej demokracji. Czas wystąpienia w okresie wzmożonych napięć międzynarodowych dodatkowo podgrzał atmosferę. Słowa Vance'a wyraźnie ukazały rosnącą przepaść między USA a ich europejskimi sojusznikami. Reakcja europejskich przywódców była szybka i ostra. Prezydent Francji Emmanuel Macron wezwał do zwołania nadzwyczajnego szczytu UE w Paryżu. Ten ruch został odebrany jako afront wobec Polski, która sprawuje obecnie rotacyjną prezydencję w Radzie Unii Europejskiej. Decyzja Macrona uwypukliła narastający rozdźwięk między Europą Zachodnią a Wschodnią. Konferencja Bezpieczeństwa w Monachium, która miała być platformą dialogu i współpracy, zakończyła się w atmosferze niezgody i podziałów. Przemówienie Vance'a obnażyło pęknięcia w sojuszu transatlantyckim. Pozostawało pytanie, jak te napięcia wpłyną na sytuację na arenie międzynarodowej. Jednym z najgłośniejszych krytyków przemówienia Vance'a był były przewodniczący Rady Europejskiej Donald Tusk. Tusk, prominentna postać polskiej i europejskiej polityki, wyraził swoje oburzenie na Twitterze. Jego reakcja była szczególnie istotna, biorąc pod uwagę jego wcześniejszą rolę w kształtowaniu europejskiej polityki. W serii celnych tweetów Tusk potępił Konferencję Bezpieczeństwa w Monachium, pisząc: Monachium, już nigdy więcej. Ten enigmatyczny przekaz zdawał się wyrażać jego głębokie rozczarowanie kierunkiem, w jakim zbiegła konferencja. Następnie bezpośrednio zaatakował rządzące w Polsce Prawo i Sprawiedliwość, PiS oraz Konfederację. Tusk oskarżył obie partie o brak zrozumienia wagi zjednoczonej Europy w obliczu rosyjskiej agresji. Posunął się nawet do sugestii, że ich stanowisko można interpretować jako prorosyjskie. Był to poważny zarzut, zwłaszcza w świetle trwającej wojny Rosji z Ukrainą.
Tweety Tuska nie były jedynie reakcją na przemówienie Vance'a, były to zaplanowany ruch polityczny. Łącząc PiS i Konfederację z Rosją, Tusk dążył do zdyskredytowania ich w oczach polskiej opinii publicznej. Jego tweety ukazały głębokie podziały polityczne w Polsce i w całej Unii Europejskiej. To, co sprawiło, że tweety Tuska były jeszcze bardziej uderzające, to ich kontrast z jego wcześniejszą aktywnością w mediach społecznościowych. Zaledwie dzień przed konferencją bezpieczeństwa w Monachium Tusk zamieścił wpis na temat pozornie przyziemnej czynności obierania ziemniaków. To zestawienie zwyczajności z wydarzeniami nadzwyczajnymi podkreśliło nagłą zmianę w jego internetowej personie. Obraz Tuska obierającego ziemniaki, prostej, domowej czynności, stanowił jaskrawy kontrast z jego ostrą krytyką europejskich przywódców i polskich partii politycznych. Ten kontrast nie umknął uwadze obserwatorów. Niektórzy postrzegali to jako celową próbę zaprezentowania się jako osoba bliska ludziom przed rozpoczęciem politycznego ataku. Inni interpretowali to jako oznakę frustracji Tuska stanem europejskiej polityki. Przyziemny akt obierania ziemniaków można by traktować jako metaforę żmudnego i często frustrującego charakteru dyskursu politycznego. Niezależnie od interpretacji, tweety Tuska skutecznie przyciągnęły uwagę europejskiej opinii publicznej. Jego słowa wywołały ożywioną debatę na temat przyszłości Europy i roli Stanów Zjednoczonych w sprawach europejskich. Kontrowersje wokół konferencji bezpieczeństwa w Monachium były dalekie od zakończenia. Tweety Tuska zapewniły, że debata będzie trwać nadal w nadchodzących dniach i tygodniach. Wymiana zdań między Vance'em a Tuskiem, a także szeroko pojęte reakcje na konferencję bezpieczeństwa w Monachium obnażyły głębokie szczeliny w zachodnim sojuszu. Krytyka Vance'a, choć kontrowersyjna, rezonowała z niektórymi grupami społeczeństwa europejskiego. Jego słowa trafiły w narastające poczucie niepokoju związanego z takimi kwestiami jak imigracja i erozja suwerenności narodowej. Odpowiedź Tuska, choć potępiająca ton i przesłanie Vance'a, również uwypukliła wewnętrzne podziały w Europie. Jego atak na rządzącą partię w Polsce podkreślił rozdźwięk między Wschodem a Zachodem w kwestiach takich jak praworządność i stosunki z Rosją.
Wydarzenia w Monachium stanowiły wyraźne przypomnienie, że porządek po zimnej wojnie jest poddawany ogromnej presji. Wojna w Ukrainie zaostrzyła te napięcia, zmuszając europejskie narody do zmierzenia się z trudnymi pytaniami dotyczącymi ich ustrojów bezpieczeństwa i relacji ze Stanami Zjednoczonymi. Przyszłość europejskiej polityki będzie kształtowana przez to, jak te wyzwania zostaną podjęte. Czy Europa zmierzać będzie w kierunku większej integracji i bardziej asertywnej polityki zagranicznej, czy też ulegnie wewnętrznym podziałom i wycofa się z zaangażowania na arenie międzynarodowej? Odpowiedzi na te pytania będą miały dalekosiężne konsekwencje dla przyszłości Sojuszu Transatlantyckiego i stabilności ładu międzynarodowego.